Siemaneczko kurwa ziomy, opowiem wam, co miałem za jazdę jakiś czas temu. Więc zapierdalam sobie na skróty do kumpla przez Rzeźnicką, nie zdając sobie sprawy, że to chujowy pomysł, bo jest coś, o czym wtedy jeszcze nie miałem zielonego kurwa pojęcia. Tam do chuja pana jest ekipa nie do wyjebania, siedzą sobie wieczorkami w komórce i doją z gwinta kadarki, to motor se porobią, to zapalą fajkę, pokręcą bekę, albo jak ktoś kurwa fiknie, to napierdalają go tak, że ma z ryja sznycla z serem po pakistańsku. Jeden z nich ma ksywę Bohen czy jakoś tak, a jego kuzyn, taki dryblas kurwa, że ciarki mi zapierdalają po garbie, jak se tego zajoba przypomnę, no więc te dwa skurczybyki i jeszcze taki Rumun i Bolek to bandyty jak chuj, miałem z tymi mutantami przypał jak chuj, opowiem wam co? No to słuchajcie kurwa ku przestrodze. Jak wspomniałem, pedałowałem sobie w nowych sandałach zimowych, ocieplanych filcem, i kosiłem każdego leszcza, co mi się nawinął, to z kapcia, to z graby. Nagle patrzę, a tu idzie dwóch typa z reklamówką, a w niej kadarki. Myślę sobie, spoko. Najebie ich jak dzieci. I co? Dałem dupy ma maksa. Zajebałem Bochnowi z partyzanta centralnie w punkt. A on co? Zero. Kurwa nic. Pokiwał bareczkami, odskok w tył, i bum. Dostałem w mich ripostę z liścia, co to kurwa był za cios, ten bochen z zawodu to chyba anestezjolog, bo zafundował mi taką narkozę, że mucha nie siada, ale to chuj. Budzę się, a tu ten Tomek, harpagan pierdolony już trzymał mnie za pysk i się kurwa zaczęło, karuzela jak chuj, mało mnie na supeł nie zawiązał jebaniec, nagle czuję, że kurwa szybuje, potem jak nie zajebie o beton, i chuj znowu narkoza, mówię wam, pizda na maksa. Wyglądałem jak frajer z renomy, którego skin z pociągu wyjebał, kumplom ściemniałem, że wyjebałem barana na motorze i łykali jak indyki, kumacie jaki sztos? Powiem wam, że nie warto było. Mam wyjebane. Więcej tam nie pójdę i chuj. Nawet za kasę. Narka ziomki.